Hej!
Katu.
Kat Craft! Bardzo Was witam na naszym kolejnym odcinku. Na tym odcinku będziemy nagrywać przyrodę podczas wiosny, więc zapraszam do oglądania!
Dania.
Tutaj na polanie rosną stokrotki, a tutaj rosną niezapominajki, już są trochę wyschnięte.
Teraz pada deszcz.
Taka mała mrzaweczka. Tego chyba w kamerze nie widać. Tu są piękne poziomki. Tutaj już się robi czerwona poziomka. Tutaj także. A tutaj już jest taka żółta.
Tutaj rośnie czerwona pigwa.
A tutaj niedawno zasialiśmy fasolę i już właśnie tak urosła. Duża już jest.
A tutaj cebula.
Ze szczypiorkiem. Tutaj także pomidory trochę są zmarniałe, ponieważ był mróz.
To jest malina.
Rośnie też na niej taki kwiatek.
A tutaj jest borówka wysoka.
Tutaj już wypuszcza boróweczki. A tu jest większa. I powiem taką ciekawostkę, że jak się często podlewa borówkę, to jest więcej owoców. A teraz kilka ujęć z kwiatów. Chodźcie.
Tutaj mamy rzodkiewkę, a tam sałatę. Specjalną dla królika.
Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę.
I subskrybujcie! Pa!